Załamany dzieciak jął, załamany bękart ziom, który cały czas myślał, że będzie miał tron. Ten rap mi się wziął skądś. Ja cały czas czuję się, jakbym miał tu być po coś. Skąd wersy i skąd poziom, czuję się jak wyłożony folią. Patrzę na życie jak na picie, jest śliczne. Nie jestem Einsteinem, nie jestem Zabraunem i mam wyjebane w mantrę. Czasem czuję się, jakby mnie nic nie cieszyło, lecz później się czuję jak na karnawale w Rio. Nie ufaj zdzirom, siedź cicho, jeśli nie wiesz, jak to jest. Czasem bym odjebał jakiś hejst, prosty napisz ko mnie hejt. Pamiętaj, politycy kłamią, także nie martw się o swoje ciało. Wiedzy niektórzy mają mało. Czasem nie umiem nazwać emocji, mam totalnie dość ich. Rozpoczyna się wieczny pościg za poczuciem choćby odrobiny radości. I kim ja jestem, żeby żyć w błędzie? I bardzo dobrze wiem, skąd jestem. Jeszcze niedawno byłem dzieckiem, lecz teraz czuję się, jakbym miał coś odjęte. I kim ja jestem, żeby żyć w błędzie? Po prostu powiedz to klęknę, bo wiem, gdzie sens jest, szukając wersów bez przekleństw. I kiedyś nie wiedziałem, jak żyć. Ktoś nieraz kopnął mnie w żyć, lecz teraz wiem, że ta osoba nie była kimś. Teraz dla niej zwykły liść. Czemu z zatrutego źródła wciąż musimy pić? Dobrze, że starzy przynajmniej nie chcą nas bić, bo zamiast dwóch jaj bym musiał mieć całą kiść. Ludzie przychodzą i odchodzą. Obłęd, w jakim szybkim czasie ziemia się zmienia. Niczym szeregi afrykańskiego plemienia. Czuję ten marazm. Kiedy przychodzi czas potępienia, złe człowieka postąpienia zmieniają o nim dobre pomówienia. Próbujesz coś tam sklejać, ale ja widzę, że masz w mózgu przepaść. Nie wiem, na co jeszcze mógłbym w swoim życiu czekać. Powiem ci coś jeszcze. Genów wódą nie zalejesz. Też widziałem w tym siebie. Zajebałeś wódkę i lówkę, a godzinę później całujesz muszlę. I kim ja jestem, żeby żyć w błędzie? I bardzo dobrze wiem, skąd jestem. Jeszcze niedawno byłem dzieckiem, lecz teraz czuję się, jakbym miał coś odjęte. I kim ja jestem, żeby żyć w błędzie? Po prostu powiedz to klęknę, bo wiem, gdzie sens jest, szukając wersów bez przekleństw. Mam na siódmą do psychologa, chodź podejdź, coś dla ciebie mam, facepalm. Kiedy widzę, jak ktoś płacze z powodu w dzienniku pał, ten numerek, gówno o tobie świadczy, ziomek, często w głowie jak ty mam korek.